Cześć kochani, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was, jak ja to nazwałam, robótkę ręczną. Wiem, że to też śmiesznie brzmi, ale naprawdę fajne jest. Yy, I dzisiaj pokażę wam to, co zrobiłam sama. Yy, a mianowicie zabawkę dla kota. Jest to zabawka dla kota robiona własnoręcznie przeze mnie. Yy, widziałam już parę właśnie rzeczy, jak inni robią to dla kotów jako zabawki. Yy, więc fajną rzecz można naprawdę zrobić. I dzisiaj właśnie wam to zaprezentuję, co yy, zrobiłam yy, sama. Yy, nie jest jeszcze to w stu procentach tak naprawdę gotowe, więc jeszcze dwie, jedną, sorry, yy, dwie, Boże, no co ja gadam, jedną rzecz muszę dopracować. Yy, właśnie z waty. Yy, tutaj mam z Belli Cotton? Cotton, jakoś nie wiem jak to się czyta. Miała być jednak kolorowa, ale no jest biała, <laughs> więc niestety tak to wyszło. Yy, więc tu mam torebę, a w tej torebeczce Sinsaya, kotki, mam tą robótkę ręczną. Jeszcze tylko skoczę po nożyczki, więc poczekajcie chwilkę. Popatrzcie sobie na to, no tak, na to. Tak, nie umiem określać rzeczy, więc sorki, jeśli mnie słabiej słyszycie, ale tak jak mówiłam, ja musiałam na chwilkę odejść poszukać moich nożyczek, więc nie będę się z tego względu darła na całe mieszkanie, a więc po prostu nie wiem, gdzie mam nożyczki. Więc musicie minutkę poczekać, ja szybko polecę po nożyczki i zaraz wracam. Okej, jestem, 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 nie wiem, czy mnie słyszycie, jestem, wzięłam sobie takie dłuższe nożyczki, bo wcześniej miałam takie krótkie, a te nawet dłuższe będą lepsze, takie czarne e, chyba z Carrefoura, więc tak. Dobra, zaczynamy. Okej, kochani, na początku wyjmujemy sobie naszą robótkę ręczną. Tadam, jest to taka jakby zabawka y, z rolek toaletowych. Zresztą nawet tutaj widać po jednej. Y, zaraz wam powiem, jak tego używać. Tylko może spróbuję odrobinę posunąć mój kadr. Nie wiem, jak ja to zrobię. No dobra. Okej, bardziej się teraz udało. I widzicie tutaj robótkę ręczną i tak dalej. Myślę, że mogę jeszcze Tutaj moja noga jest jak coś. Okej. O dobra, teraz jest okej. Więc tutaj jest moja robótka ręczna, która idzie na tył. Tu mam watę. Wyjmę sobie trochę waty. Aha, miałam powiedzieć, jak zabawka działa. No dobra, no to teraz mówię, jak zabawka ta działa. Wkładamy sobie jedzenie do tych właśnie rolek od papieru i kot łapką musi sobie je wyjąć. I to cała logika. Jak widzicie, mi to nie do końca już mm, wyszło. Tak powinno być. Są tutaj te dziury. I gdzie są moje nożyczki? Dobra, tu je mam. Będę je tak brała te dziury na bok i tam wkładała watę do środka. I dobra, dlatego wyjmę sobie troszeczkę waty. Tutaj robótka ręczna idzie na tył, żebyście ją widzieli. Tutaj mamy tą moją torebkę z Sinsaya piękną. Ja jeszcze spróbuję kadr do tyłu, jeśli się da. O, dobra, teraz jest najlepiej. Normalnie jak się da. Tylko jeszcze kawałek w bok. I kawałek w tą stronę. I jest wręcz idealnie. Może jeszcze trochę do tyłu. Super. Tutaj mam tą watę. Wyjmę je sobie gdzieś... Aha, tu już wyjęłam. Gdzieś tyle. Taki jeden kawałek. I jeden taki dłuższy, więc okej. Okay. Tutaj sobie wkładam to. I dobra, wata ląduje dalej. A my zajmiemy się naszą tą robótką ręczną. Dobra. Wezmę sobie trochę waty. Najlepiej by była lekko wilgotna, ale ja takiej waty nie posiadam. Chociaż jedną tutaj właśnie zwilżyłam sobie kawałek. Zobaczymy, jak to będzie z tą zwilżoną. Bo tak to znowu będę musiała was opuścić iść po wodę. Więc dobra, spróbujemy zrobić pierwszą, tak żebyście widzieli. Chociaż pewnie nic nie będziecie widzieli, bo to tak ja zawsze robię oczywiście. Żeby <laughs> nikt nic nie widział, naprawdę. Fajny mi YouTube, jeśli nikt nic nie widzi, okej. I tutaj jest, musimy wyjąć te nożyczki i tam włożyć watę. Chodzi mi o to, by nic tam mm, nie weszło. Więc okej, tak wygląda z watą w środku. I jeszcze tej waty nie widać tam, ale no okej. Jednak chyba będę używała lekko zwilżonego, więc znowu musicie poczekać i popatrzeć na moją robótkę ręczną i na watę i na nożyczki, które będą leżały tutaj, których pewnie nie zobaczycie, a dobra, widzicie. I na tą watę z przodu tutaj, kurde, musicie poczekać chwilę, aż polecę sobie po wodę, chyba że ja tutaj mam tą wodę, poczekajcie. Yy, tak, mam tutaj wodę, więc nie będę musiała po nią iść. Naszykowałam sobie wcześniej kubeczek wody, tylko niestety musiałam użyć do czego innego. Więc dobra, mam watę. Teraz jakoś taki, nie wiem jaki kawałek, żeby tutaj wszedł. Gdzie ja to robiłam? Tutaj, dobra. Yy, spróbuję nożyczkami to Głębiej wsadzić. Okej. Okay. Wata jest teraz z tej strony. Z tej drugiej stronie. I zaraz wam pokażę, jak to się robi. Jakby łapiemy watę nożyczkami. Lekko ją zamaczamy. Wiecie, żeby nie była mokra. I bierzemy kolejne kawałki. Zataczamy sobie nią, puszczamy i mamy taką y, dokładnie zwilżoną watę. Więc pewnie będziecie wiedzieli, jaka to jest zwilżona. Okej, dobra, biorę kolejny kawałek waty. Będzie to dość długo się robiło, ale ja myślę, że pokażę wam troszeczkę tak w połowie, bo ja nie będę mogła tyle nagrywać. Sorki, ale mam ograniczony czas. Więc dobra, bo chciałam jeszcze sobie wyjść na dwór się przejść. Dobra, za dużo tej waty wziąłem. Dobra, łapiemy sobie. Uwaga, żeby jej nie przeciąć. A, wata mi została, kurde, w tym moim kubeczku. W ogóle tego kubeczka tutaj nie widać. Jest okej. Trochę musimy odcisnąć, mamy to kawałek waty. Wkładamy znowu na i wyciskamy, mamy zwilżoną watę. O kurczę, bo nawet za dużo zamoczyłam tej waty. Waty. Możecie to robić na przykład płatkami higienicznymi. Czym tam chcecie. Ja akurat watę wybrałam, ponieważ chciałam, by była kolorowa i trochę koloru, ale no nie było kolorowej w sklepie, więc musiałam wziąć białą. Pani powiedziała, że tylko biała może być na razem. A jeśli chcę jeszcze do kota, to to musi być biała, nie kolorowa, no bo nie. Bo nie, to było najlepsze takie, no bo nie. Bo ja się pytam dlaczego? Bo pani zawsze, jak byłam w zoologicznym, no to pani mi zawsze coś tam wytłumaczała i tak dalej, czemu i tak dalej. Tutaj pani, bo nie. Więc okej, no trudno, nie wytłumaczyłam, to nie. Zaraz zobaczycie, jak tutaj nam to już wygląda generalnie. Papier trochę przemókł. Myślę, że to nic. Z tej strony coś tam widzicie, a może nie. To nie ma wina, bo jest ciemno tam. A z tej drugiej strony widzicie watę. Więc okej, upycham ją tam ciągle. Wiecie co, może ją tak upchnę, żeby była na tamtej stronie po prostu. Ona nie chce zbytnio wychodzić. Tutaj, o, zaraz ją zobaczycie po prostu po tej drugiej stronie. Naprawdę róbcie to, żeby nie połączyć tych środek papieru, bo są zbyt cenne. Tyle roboty. Dobra, teraz ja sobie to pomogę złapać nożyczkami. Sorki, że nic nie widzicie, ale ja teraz to przemieszczam i muszę to tutaj trzymać. Więc okej. Z jednej strony to wygląda tak, a z drugiej dopiero idzie. Aha, mój alarm w telefonie, poczekajcie chwilę. Jest mój telefon dokładnie za kamerką, więc nie wiem, o co ma. piętnasta dwadzieścia siedem, jakaś alarmy, Boże święty, co to ma być? Dobra, już z powrotem jestem, jak widzicie moja ręka, hello. Okej, zmoczę sobie kolejną watę. Dobra.
Pamiętajcie, by nie przesadzać ze zmoczeniem waty, bo to się rozleci wszystko. No elo, myślcie. Przy robieniu takiej rzeczy po prostu myślcie, bo to jest najlepszy kierunek w życiu. Myślenie naprawdę pomaga. <laughs> Myślenie pomaga. Ujęłam to perfekcyjnie. Dam na górę jeszcze trochę suchej waty, by nic nam tam nie wyszło. Pamiętajcie, że kot może próbować tam robić dziury, tylko ja to rozpycham watą. Więc okej. No, dobra. Tutaj powoli będzie widać tą watę za chwilę. Więc dobra. Zmaczamy kolejny. Starajcie się nie mocno zmaczać tą watę, chociaż naprawdę to nie wychodzi dosyć. Bo myślałam, że to będzie łatwiejsze, ale okej. Więc ja postaram się zrobić tego tak szybko. W ogóle te kulki ja tutaj ugniatam. Próbuję to wciskać, kurde, i nic nie wychodzi. W ogóle miałam się ostatnio wybrać do T K Maxa, nie wiem jak tam jest ostatnio, więc miałam się wybrać do T K Maxa właśnie, żeby tam sprawdzić nowe oferty i w ogóle. Ale coś tam się wydarzyło i tam nie mogę iść, no niestety. It's okej. Moja mama powiedziała, że w T K Maxie nie możemy na razie być, bo coś tam było i w ogóle teraz nie są zbyt bezpieczne, bo mogą być te ataki w ogóle. A powiedziała, żebyśmy nie szły. No dobra. Na razie tego T K Maxa nie idę, więc nie pytajcie mnie, jak tam w T K Maxie. Tylko ja to dzięki za te cztery suby, bo to ważne. Mieć jednak te suby, no i naprawdę myślę, że fajny kanał mi się udał. Znaczy próbuję jeszcze robić ten fajny kanał. Myślę, że ta zabawka też troszeczkę go podkręci, bo może się wyświetlić mi więcej właśnie. I ludziom, wam się może wyświetlić więcej, jeśli piszecie jakieś zabawki dla kotów, więc myślę, że może być okej. Moja zabawka może się wyświetlić. Jeśli chcecie, wiecie, nie wiecie jak ją zrobić, no to bardzo robi się prosto, ponieważ łączycie rolki. Ja mam ich dziesięć yy, tych rolek. U mnie w papiera, papieru, po papierze mam rolek dziesięć. Yy, tutaj są raz, dwa, trzy, cztery, jak widzicie. Tu są trzy, dwa i jedna. Później sklejasz tu sobie taśmą i masz gotowe. Ok, kochani, ja wreszcie skończyłam tutaj jedną. Jak widzicie, muszę jeszcze tutaj lekko nawilżyć jedno i jeszcze raz to zrobić, ponieważ jest jednak mało miejsca. Yy, ograniczyłam się do tej waty, więc myślę, że to musi wyjść jakoś, więc okej. Dobra, tutaj chcę, żeby to jak najszybciej być wyko- było wykonane, ale no nie chce mi się to tak szybko wykonywać, a zmoczyły mi się papiery od środka, więc Przepraszam, rolki po papierze. Bo później piszecie mi, że a, to nie jest to, co ty gadasz. Ej, to nie jest przecież to. A ja takich komów nie chcę. W ogóle tak mówiłam wam chyba o czacie. Nie wiem, czy mówiłam o czacie. Dobra, nieważne. Okej, jedno wypełnione, jedno wygląda perfekcyjnie już. Mianowicie wata. Z drugiej strony też, więc pora na kolejne. Mm, I zrobię ten rządek, jeszcze te dwa i kończę odcinek, bo jest, jest już i tak długi. Bo te dwanaście minut. O kurde, ja mam ograniczony czas. Okej, kochani, to chyba na jednym się skończy, bo zapomniałam, że ja mam też ograniczony czas piętnaście minut, więc okej. Tutaj. Dobra, zmoczyłam sobie to. Słuchajcie, zaraz będę kończyła. Pamiętajcie, jak to się robi, no fajna zabawa, naprawdę. A zwłaszcza, że to jest zabawa. Tylko zabawa, słuchajcie. I tak naprawdę to jest zabawa, bo robisz sobie to, to jest fajne. To ci się podoba, jesteś szczęśliwy. I ty jesteś po prostu pełną energii, twój kot będzie pełną energii, bo on będzie, będzie się chciał tym bawić i wszyscy będą tacy szczęśliwi i ty będziesz ucieszony, bo ej, mój kot się tym bawi, ja się tyle napracowałam, a on to docenił. Jestem taka szczęśliwa i to jest czasem takie piękne, naprawdę to czasami mnie po prostu potrafi tak zachwycić, że ja jestem jak, nie wiem, jakbym kosmitę zobaczyła, jestem taka zachwycona, więc naprawdę tak fajnie po prostu mi się na to patrzy, na te różne chwile z waszymi zwierzątkami, to jest jakby słodziasne i czasami możecie mi wysłać zdjęcia na Facebooku, na przykład, jeśli mnie znajdziecie. Ja jestem was, z waszymi zwierzątkami, bo to naprawdę jest słodkie, naprawdę. Mówię to z całego serca, że ja naprawdę, gdybym miała swoje zwierzątko, to na pewno będę robiła mu takie niespodzianki rzeczowe, ponieważ jest to dla mnie słodkie, no i fajne generalnie. Okej, już zrobiłam drugie, chociaż jeszcze drugie nie jest skończone. Jak widzicie, robię to, więc jeszcze nie jest skończone, ale zaraz będę wam kończyła. W zasadzie to już kończę, słuchajcie, sobie to dokończę. Pokażę wam w kolejnym filmiku. Na razie wygląda to tak. Pamiętajcie, by rozwijać swoje marzenia, by przysyłać mi zdjęcia z waszymi zwierzątkami. W tych chwilach radości, kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Życzę wam na weekend. Do zobaczenia, łapki w górę i pa!